Witam Was bardzo serdecznie na kanale Katy Texas. W dzisiejszym odcinku będziemy, tak jak obiecałam wczoraj, będziemy trenować chmurkę i Neja. Jutro będzie vlog My Weekend. Możliwe, że dzisiaj wleci też coś jeszcze. Ja Wam serdecznie buziaczki przysłam. Mam nadzieję, że mój kanał się poprawi i będzie coraz więcej subskrypcji, coraz więcej lajków. No i my już zabieramy się za lonżowanie koni i wsiadanie na nie. Tak, my już mamy chmurcie tutaj, jak widzicie. Więc zaczynamy.
Gets kick.
My już chmurcie mamy gotową. I oczywiście będzie lecieć muzyczka i ja Wam po prostu będę opowiadać o niej. Więc lecimy na trening. Ogólnie tak, pierwsze co bym chciała powiedzieć, że trening wyszedł super. A drugie co to chciałabym Wam właśnie o niej poopowiadać, bo jeszcze jej nie znacie. Ogólnie my aktualnie jesteśmy już 5, znaczy 10, Boże, 20 minut po treningu już. I myślę, że Chmurcia sobie dała strasznie, strasznie radę. Myślę, że było super. No co do tego galopu dzisiaj, to było słabo też trochę, ale No, po prostu jakby ona się uczy jeszcze tego galopu, jak widzicie, no okropnie ten galop wyszedł na razie, ale potem tam ćwiczyliśmy, zatrzymałam ją, trochę sobie też normalnie pogalopowaliśmy, zatrzymaliśmy się, no i teraz idziemy na taką niby halę, czyli no tutaj.
Gets kick.
I tutaj ćwiczyliśmy sobie galop, a ja za ten czas o niej poopowiadam. Chmurka to koń, którego nawet nie wiedziałam, że będę miała. A jakby, nie wiem, po prostu Chmurcia jest takim niespodziewanym koniem. Nie wiem, czy fryzyjskie konie mogą być niespodziewane, ale no, hobby horse to hobby horse, więc to jest koń fryzyjski. No i srokata oczywiście maść. Myślę, że no bo to ogólnie jest klacz. Myślę, że to jest strasznie, strasznie dobry prezent. W ogóle o niej nie miałam pojęcia, jak mówiłam. Jest bardzo fajna do ujeżdżenia, no trochę gorzej jej idą skoki i właśnie ten galop, bo ona próbuje robić taki galop bardziej do ujeżdżenia, a ja dzisiaj chciałam mieć taki inny galop, więc no. Ale myślę, mimo tego, że było super, że Chmurka się spisała na smaczka, którego jej już dałam. No myślę, że było supcio. I no, stępę sobie poprawiła trochę postawę, bo tutaj już jak widzicie zaczęliśmy galopować. No nie teraz w sumie, ale przed chwilą, znaczy Boże, za niedługo będziemy galopować na tym filmie i wtedy już galop sobie jej idealnie wyszedł. Więc co no, ja myślę po prostu, że wszystko jej git wyszło. O tutaj na przykład galop wyszedł jej super, ale musiałam ją chwilę zatrzymać, bo trochę mi się nie podobało to, że ona bryknęła. Ale pod koniec było supcio. <clears throat> Nejuś już naszykowany, tylko trzeba mu przyczepić wodzę. I zaraz sobie też rozsiodłamy chmurkę, ale to nie teraz, szybko jeszcze jej tylko zdejmę wodzę, bo nie wiem, gdzie są inne, coś mi się pogubiło trochę. I sobie potem na końcu porozsiodłamy konie. Będę dzisiaj robić krótszy odcinek, bo planuję zrobić ich 2 lub 3, więc takie parę krótszych. Nejo już ma założone wodzę. Wychodzimy z mojego pokoiku i idziemy na halę, czyli tutaj. Ogólnie Nejo też ma taki problem jak Vision i Chmurka i Texas też tak troszeczkę. Czyli z tym galopem, bo on tak dziwnie robi galop zamiast tak normalnie. Ale ma już troszkę mniejszy niż Chmurka, więc na pewno będzie lepiej.
Sponsorem programu jest producent syropu i kropli Sirego. Kaszel różnego pochodzenia.
Co do treningu Neja, to myślę, że było super. No, tam mi bryknął trochę, ale to nic. Myślę, że i tak było spoko. Nejo to koń rasy fiordzkiej. Jest to ogier. Super sobie radzi. Był on planowany już dawno. No i miał być to Twix, ale jest to jednak Nejo. Jego pełne imię to HRO Sweet Nejo. No, myślę, że super był trening, a ja już Was zostawiam.
Gets kick.
Ogólnie tak. Teraz sobie idziemy rozsiodłać koniki i kończymy odcinek, bo mam jeszcze dużo wieczorem do nagrania, bo mam bardzo fajny materiał. Wymyśliłam.
Więc no mój weekend będzie jutro. Tak jak mówiłam. Możliwe, że porobimy coś z Glorią. Albo z takimi końmi, które rzadko co jeżdżą na treningi. Więc pierw chmurka, rozsiodłamy ją szybko. Więc no. Dobra. Dobra, tutaj szybko. Raczej nie będę tego w szybszym tempie tego nie będę robić, bo po co? Nie potrzeba. Dobra. Jest piąteczek, super. Więc nie trzeba się martwić niczym. Chmurka jest już rozsiodłana. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Życzę Wam miłego weekendu. No i papatki.